Kinga Jurga, dzień dobry. Zapraszam dzisiaj na rozmowę na temat współpracy biznesu z nauką. Będziemy dokładnie też rozmawiać o projekcie NestleDlaNauki. Dlatego moimi gośćmi są dzisiaj pani Blanka Mellova, koordynatorka właśnie tego programu NestleDlaNauki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz pani profesor Anna Dąbrowska z Katedry Badań Zachowań Konsumentów w Szkole Głównej Handlowej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To może zacznę od pani Blanki. Na początku przy, proszę, żebyśmy przybliżyły naszym widzom, na czym polega ten program.
Program NestleDlaNauki w swoim założeniu ma łączyć i, i budować nowe innowacje w obszarze, w obszarze łańcucha żywnościowego w Polsce i ma właśnie łączyć biznes, ma łączyć firmę, która te produkty spożywcze produkuje i oczywiście naukę, która może pomóc znajdować nowe rozwiązania, które odpowiadają na wyzwania dzisiejszych dni, a tych wyzwań, jak wiemy, jest bardzo dużo. Więc jest to w założeniu taki program, który aktywizuje tą współpracę i aktywizuje studentów i młodych naukowców, żeby właśnie poszukiwali nowe, innowacyjne rozwiązania w obrębie łańcucha żywnościowego.
Mhm. Te rozwiązania później trafiają do firmy Nestlé. Wy będziecie je wykorzystywać, żeby swoje procesy, swoją działalność polepszyć, czy też będziecie się nimi dzielić?
Mhm. Niekoniecznie dzielimy się nimi, dlatego że rozwiązania, tak jak powiedziałam, są od takiego momentu, kiedy rolnik zasieje, e, zasieje jakąś roślinę, która potem będzie naszym surowcem do produkcji, od takiego momentu pola, więc aż poprzez cały ten łańcuch żywnościowy, aż do momentu, kiedy konsument spożyje ten produkt i oczywiście zutylizuje opakowanie.
Mhm.
Więc to jest ten cały łańcuch żywnościowy. Te rozwiązania odpowiadają na różne wyzwania. W zeszłym roku rozmawialiśmy o rolnictwie regeneratywnym, jak na przykład e, o usprawnić jakby nawożenie, niskoemisyjne nawożenie. W tym roku naszym głównym tematem były zasoby wodne. Więc co roku są to nowe rozwiązania. Niekoniecznie one trafiają do nas i firma je wykorzystuje, tylko one mają trafić do całego społeczeństwa, dlatego że chcemy, żeby to całe społeczeństwo było oparte na nauce i rozwijało się zgodnie z, z nauką, z, wymaga-, no, z, z wymaganiami naukowymi, z, z wytycznymi przy oku mentorów z obszaru nauki.
Mhm. Mhm. No właśnie, potrzebujecie oczywiście wsparcia naukowego. Na jakiej zasadzie dobieracie tutaj partnerów?
Program od, od samego początku pracuje jakby na zasadzie takiej współpracy i mamy, wytworzyliśmy Radę Programowej, ro-, programową. W tej radzie są oczywiście przedstawiciele Nestlé, jest na przykład sam prezes Nestlé, pan Aleksander Wasilewski, jestem ja jako koordynator i są moi koledzy, którzy się zajmują specyficznymi działkami.
Mhm.
I oczywiście jest, są taki, jest Rada Naukowa z, jakby złożona z przedstawicieli uniwersytetów, wyższych uczelni, którzy są dobierani na zasadzie potrzeby eksperckiej, tak? Także na przykład teraz mieliśmy temat wody, więc dobraliśmy sobie panią profesor Urbaniak z Uniwersytetu Łódzkiego, która jest szefową takiego Wydziału, Nau- Wydziału Nauk o Ekologii, więc tutaj mamy takich ekspertów, którzy nas wspomagają od strony eksperckiej, ale mamy też ekspertów takich jak pani profesor Dąbrowska, która nas pomaga wiedzą, wiedzą, o, wiedzą o konsumencie.
Mhm.
Więc to jest taka szeroka rada naukowców, którzy z nami współpracują i pomagają nam tworzyć ten program.
Czyli to zróżnicowanie jest nie tylko dziedzinowe, ale też dotyczy różnych uczelni z całego kraju, tak?
Ale Dokładnie tak, dokładnie tak. I oczywiście to nie jest tylko to, dlatego że też współpracujemy, mamy partnerów i to są partnerzy, e, to są te organizacje pozarządowe. Na przykład w zeszłym roku to była Fundacja Terra Nostra, która się zajmuje promocją rolnictwa regeneratywnego w Polsce. W tym roku jest to Fundacja Hydroni, która pracuje nad rozwiązaniami i nad taką wiedzą o śladzie wodnym i o ochronie zasobów wodnych w Polsce. Więc to są z jednej strony naukowcy, z jednej strony organizacje pozarządowe i też organizacja, która potem pomaga studentom, którzy na przykład wygrają w Ideatonie, skomercjalizować ten pomysł.
Mhm.
Nie tylko dla nas, ale w ogóle dla polskiej gospodarki.
Mhm. O tym, czym jest Ideaton i, i jak przebiegał, to opowiemy jeszcze za sekundkę. To teraz chciałabym przejść do, do pani profesor.
Mhm.
Z waszej perspektywy jako uczelni, co oznacza taki program?
Ja przede wszystkim chciałabym bardzo podziękować, że zostałam zaproszona do tej współpracy, dlatego że dla nas, naukowców, osób, które dzielą się wiedzą ze studentami, doktorantami, takie doświadczenie jest bardzo ważne. Dzisiaj mamy zupełnie już inne podejście do kształcenia, w związku z tym, jeśli ja mogę pracować z firmą, gdzie realnie widzę jej zachowania, jej problemy, pomysły, które chcę wdrożyć, właśnie te innowacje, to dla mnie jest to bardzo cenna wiedza, dlatego że ja tą wiedzą potem mogę się dzielić właśnie ze swoimi studentami, ze swoimi doktorantami. To oznacza, że nie pracujemy tylko na teorii, bo ona też jest bardzo ważna, jest podłożem jak gdyby, prawda?
Mhm.
Ale bardzo istotne jest, żeby właśnie do tej teorii wplatać konkretne rozwiązania. Ja zresztą korzystam tutaj ze swoich doświadczeń, ponieważ zajmuję się nie tylko konsumentem, ale i na przykład marketingiem usług. I dla mnie właśnie tego typu projekty mogą być też taką inspiracją do tworzenia studiów przypadku, które potem studenci rozwiązują w ramach treningu.
Mhm. No bo to tak często się mówi, że ten transfer rozwiązań naukowych do biznesu w Polsce Nie do końca zawsze, czy inaczej, nie jest aż tak bardzo rozwinięty. Trochę uczelnie swoje, biznes swoje. Jak Państwu się na co dzień udaje tak właśnie przybliżać do tego biznesu z tymi rozwiązaniami?
No więc czasami jest to tak, że jesteśmy wyłuskani i zapraszani, tak jak ja miałam przyjemność być zaproszona przez Nestlé, ale myślę, że tutaj też potrzebna jest nasza inicjatywa.
Mhm.
Ja mogę się podzielić tutaj swoim doświadczeniem, ponieważ jakiś czas temu stwierdziłam, że warto zwrócić uwagę na społeczną odpowiedzialność konsumenta, bo bardzo wiele mówimy o społecznej odpowiedzialności przedsiębiorstw.
Mhm.
Tymczasem partnerem przedsiębiorstwa jest konsument.
On bardzo często wywiera presję na ten biznes, który przez to się staje bardziej odpowiedzialny.
I o właśnie.
Mhm.
I teraz jeśli on rozumie, że on powinien być odpowiedzialny i w tej sferze ekonomicznej, gospodarczej, i w tej sferze społecznej, i środowiskowej, i potrafi jak gdyby swoje działania podporządkować pod określone zachowania na rynku, decyzje, które podejmuje na rynku, to wtedy dla mnie jest to taki moment, kiedy ja mogę zaprosić do współpracy, bo tworzymy, szósta edycja się kończy barometru społecznej odpowiedzialności konsumenta, którą moja uczelnia realizuje. I mam wówczas tą możliwość doproszenia tutaj przedstawicieli biznesu, aby skomentowali nasze wyniki badań. Tak tworzą się relacje. Biznes, nauka, nauka, biznes. Ale oczywiście to jest długa droga. To nie jest tak, że my, mimo że czasami tą swoją wiedzą bardzo chętnie byśmy się podzielili, to nie zawsze jest tak, że ma ona to ujście właśnie i są to konkretne rozwiązania, z których obie strony mogą skorzystać.
Mhm.
No właśnie, my się staramy skracać tą drogę w naszym programie.
Tak.
Tak. To a z, z perspektywy studentów i doktorantów, jak to wygląda? Co oni sobie najbardziej cenią w takim doświadczeniu, jak, jak ten program konkretny już mówię?
I ja myślę, że tutaj przede wszystkim studenci, doktoranci, ale przeważają studenci, że oni mogą pokazać swoją kreatywność, że oni mogą coś zrobić, co właśnie ma szansę potem na implementację. Czyli no wiadomo, że są koła naukowe, mamy tutaj właśnie trening przy różnych naszych przedmiotach, ale jednak takie doświadczenie to jest też umiejętność wypracowania projektu i jego zaprezentowania.
Mhm.
I wtedy, jeśli oni to zrobią ciekawie, mieszcząc się w czasie, to jest też takie dla nich wyzwanie, i zrobią to atrakcyjnie, ten pomysł jest realny, To znaczy, że to jest też taki dobry narybek dla potem rynku pracy.
Mhm.
Myślę, że wpisując sobie w C V, że właśnie mieli możliwość uczestniczenia w takim projekcie, no nie mówię już o tym, że się zwyciężyło, prawda, bo to jest taki dodatkowy jeszcze aspekt tutaj, ale jest to niewątpliwie taki bodziec i tutaj możemy zaobserwować, prawda, że to zainteresowanie wzrasta.
No tak. Mhm, mhm.
Poprzednia edycja tutaj tak dotyczyła, tak.
W poprzedniej edycji mieliśmy dwanaście zespołów. Była bardzo, tak jak już mówiłam, była bardziej taka e, o, skupiona na rolnictwie regeneratywnym. W tym mamy zasoby wodne, troska o zasoby wodne i tutaj już mamy tych zespołów szesnaście. Jeżeli mówimy o samym programie, to ten program tak naprawdę jest dopisany do kalendarza roku akademickiego i on się składa z dwóch wydarzeń. Jednym wydarzeń w tym zimowym semestrze to jest właśnie Ideaton. Ideaton jest e, jakby skierowany głównie do studentów po to, żeby oni e, uruchomili swoją kreatywność i na, na, na zadany temat poszukiwali nowych rozwiązań, zaprezentowali i mieli tą szansę, może ten zwycięski zespół na tym popracować tak, żeby przygotować go do komercjalizacji.
Mhm.
Natomiast mamy drugą jakby część, drugie wydarzenie w ramach programu i to jest konkurs grantowy, który już jest skierowany do studentów, ale też do doktorantów i tutaj jest taki bardzo mocno już naukowy aspekt, dlatego że też mamy temat, na którym mogą poszczególne zespoły zgłaszać rozwiązanie, zgłaszać zapotrzebowanie, wnioski na grant finansowy, który sfinansuje te badania i oczywiście mają tam określony czas na to, żeby te badania zrealizować i żeby przygotować na podstawie tego rozwiązanie publikację, która też wniesie coś nowego.
Mhm.
I właśnie na te publikacje naukowe również liczymy, bo one mogą przynieść, one mogą napędzić tą nową innowację, czy dostarczyć informacje, które w tej chwili brakuje.
Mhm. Mhm. A jakiego rzędu to są granty?
To jest osiemdziesiąt tysięcy na, na grant, więc to jest taki, że już można naprawdę za, za ten, to badanie zaprogramować i wykonać i oczywiście przygotować wyniki do publikacji.
To pokaźna kwota. Mhm.
Więc tutaj na pewno w, te, w zeszłym roku mieliśmy szesnaście zgłoszeń do grantów.
Mhm.
szesnaście zgłoszeń e, na, grantowych, przydzieliliśmy dwa granty.
Ale to wtedy jest tak, że w danym roku, jeżeli tym e, głównym partnerem Ideatonu jest na przykład S G H, jak rozumiem, to wtedy zespoły wszystkie pochodzą ze Szkoły Głównej Handlowej czy z całej Polski?
Mhm. Nie. Nie, nie, nie. Zespoły są z całej Polski. W tym roku na przykład w Ideatonie mieliśmy dziesięć uczelni. dziesięć różnych uczelni z całej Polski. Politechnika Białostocka, Wrocław, Uniwersytet Przyrodniczy w Opolu, Politechnika w Warszawie, S G G W w Warszawie, więc to są różne, Uniwersytet Jagielloński w Krakowie, więc to są różne, różne uczelnie, które się zgłaszają i tak samo do Ideatonu, który właśnie się skończył, ale też do tego konkursu grantowego, więc to jest otwarte.
Mhm. Mhm.
To, że pani profesor jest z S G H, jest w naszej radzie, ale w naszej radzie są też naukowcy z S G G W, z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, e, z Uniwersytetu Łódzkiego, więc to są, to je, to jest otwarta grupa, gdzie mamy różnych ekspertów z różnych, z różnych uniwersytetów.
Rozumiem. Łódzkiego. Mhm. Zanim przejdę do konkretnych rozwiązań, które w tym roku się pojawiły, to chciałam dopytać jeszcze o jedną rzecz, bo pani profesor wspomniała, że studenci czy doktoranci, doktoranci mają możliwość, żeby te swoje kwalifikacje niejako podnosić po, pod kątem rynku pracy, ale zakładam, że jest też pewien element mentoringu, bo te prezentacje, ta współpraca, ona się nie odbywa w jedną stronę. Pewnie jest jakiś feedback na bieżąco od ekspertów z różnych uczelni, czy też z Nestlé?
Też z Nestlé, absolutnie, dlatego że to ma połączyć naukę i biznes, więc my też wiemy, jak działa biznes, więc na przykład w tym roku mentorem z naszej strony był pan prezes Aleksander Wasilewski, był szef takiej dużej, dużego części naszej biznesu wody, pan Rafał Rublewski, był szef dużego biznesu kawy, pan Bartosz Orszulak.
Mhm.
Więc to są osoby, które mają bardzo duże doświadczenie biznesowe. Studenci z takimi osobami raczej by mała szansa, żeby się mogli spotkać.
Mhm. Bardzo mała szansa, tak.
A tutaj mają szansę porozmawiać z prezesem takiej dużej organizacji. Mają go szansę zapytać, mają szansę dostać feedback. A to nie jest tylko tak, że studenci się cieszą, bo myślę, że dla nich to jest bardzo ciekawe, ale też myślę, że dla naszych mentorów to jest bardzo fajne doświadczenie. Taki przynajmniej mam taką informację zwrotną od mentorów, że to jest naprawdę fajne doświadczenie, widząc taką, takie, takie, takie nowe myślenie, taką kreację, taką chęć zrobienia czegoś nowego.
Mhm. Mhm.
Więc to jest też ciekawe.
No tak. Mhm. Pewnie troszeczkę za, zainfekowania w tym pozytywnym znaczeniu młodych umysłów. To, szanowne panie, to teraz przechodząc konkretnie do Ideatonu. Już padło w dzisiejszej rozmowie, że w tym roku tym głównym tematem były rozwiązania mające na celu retencję wody, tak?
Nie, ma, ma, mieliśmy na celu zwrócenie się do konsumenta i wypracowanie takich rozwiązań, które mogłyby konsumentowi zwrócić uwagę na temat oszczędzania wody, na temat tego regeneratywnego, e, regeneratywnego łańcucha żywnościowego i rozwiązania, jak konsumentowi zwrócić uwagę i go edukować.
Okej. Mhm. Mhm. I jakie pomysły w takim razie się pojawiły? No te, które też, też zwyciężyły w Ideatonie. Może o tych y, zwycięzcach czy laureatach to powinniśmy najwięcej powiedzieć.
Trzeba powiedzieć, że ta edycja charakteryzowała się tym, że dostrzegliśmy taką większą różnorodność podejść. To rzeczywiście był ten ślad wodny taką myślą przewodnią i tutaj powstawały projekty, które właściwie nie zawsze w tym pierwszym etapie już uwzględniały konsumenta, prawda? Tylko ten konsument mógł być tym finalnym odbiorcą. W związku z tym no też Tutaj Rada Programowa miała bardzo duży problem też, jak ocenić te poszczególne projekty, bo one były bardzo ciekawe, ale trzeba było znaleźć jednak zwycięzcę. No i myśmy oceniali te projekty jak gdyby w różnych aspektach i zarówno tym właśnie gospodarczym, innowacyjnym, możliwości wdrożenia, jak to się przełoży właśnie na konsumenta, ale także, jak wspomniałam wcześniej, tą umiejętność sprzedania jak gdyby tego pomysłu.
Ja tutaj dodam, że były bardzo burzliwe obrady Rady Programowej i zdecydowaliśmy się, choć mamy jedną nagrodę główną, dwa wyróżnienia, zazwyczaj w Ideatonie, i w tym roku przyznaliśmy trzy wyróżnienia.
Tak, bardzo.
Dlatego, że było takie, tak, tak, taki był rozkład tego, co nam się podobało, co odpowiadało według mnie.
To rzeczywiście. W przyszłym roku będzie musiało być więcej nagród.
Ale myślę, że gdyby znalazło się więcej sponsorów, to my byśmy chętnie przyznali te nagrody niemal wszystkim, dlatego że zespoły naprawdę były bardzo kreatywne.
<laughs> Mhm.
Tutaj wspomnieliśmy o tym, że naszą rolą było także wsparcie, tak jako mentorzy wystąpiliśmy. I to, że było właśnie to połączenie, to wspaniały pomysł jest, żeby łączyć przedstawicieli nauki, przedstawicieli biznesu, różnych organizacji, które są w danym temacie inspirujące. I dla nich, myślę, możliwość właśnie uzyskania takiego konkretnego wsparcia, bo my nie opowiadaliśmy o takich różnych rozwiązaniach, które może są piękne z nazwy, ale nie miałyby możliwości zastosowania.
Mhm. Wdrożenia.
Tylko staraliśmy im się faktycznie podpowiedzieć konkretne rozwiązania, które potem w oczach Rady Programowej znajdą uznanie.
Mhm.
I tak się też stało. Ja powiem osobiście, mam bardzo dużą satysfakcję, że właśnie wśród tych wyróżnionych wszystkie trzy zespoły w swoich prezentacjach wykorzystali również to, co próbowałam przekazać na bazie wiedzy, jaką posiadam.
No proszę.
Więc myślę, że też chyba taka, może taka, takie oczekiwanie, że jeśli będę bardzo dobry, to to otworzy jakieś pole dla mnie. Nie tylko na pewno taki zespół będzie doceniony i na uczelni, prawda? Bo jednak promuje swoją uczelnię również, ale będzie dostrzeżony przez te różne gremia, które uczestniczą w tym projekcie.
Mhm. Mhm.
Czyli, taką, czyli tą oficjalną ścieżką teraz tych pomysłów będzie to, że gdzie one będą prezentowane?
Nestle.
Czy rozwijane dalej?
E, one były prezentowane tutaj, te, które uzyskały wyróżnione, one są wyróżnione, oczywiście dostały też, czy tam dostaną uczestnicy nagrodę finansową, więc to mogą też wykorzystać na to, żeby ten proces dopracować, ten projekt dopracować.
Mhm.
Natomiast ten wyróżniony projekt dostaje takie wsparcie merytoryczne Foodtech Accelerator. To jest firma, która właśnie pomaga no, młodym biznesom, pomaga startupom wystartować w tej, no, w komercjalizacji pomysłu i właśnie ten zwycięski zespół takie wsparcie dostanie, więc będzie pracował razem z osobami, które pomagają młodym firmom, pomagają startupom dostać się na rynek, to oni będą mieli taką szansę popracować.
Mhm. Musimy jeszcze powiedzieć, co dokładnie przewiduje ten pomysł zwycięski.
Mhm. <laughs> Pani profesor, pani powie.
Ja może powiem tak ogólnie, licząc na wsparcie mojej koleżanki, bo powiem, że to tak nie do końca jest moja dziedzina.
Okej.
Dlatego, że ten pomysł, aczkolwiek bardzo ciekawy, taki innowacyjny, i on dotyczył tlenku tytanu, który zostanie zastosowany do odzyskania wody, ale ta woda zostanie potem spożytkowana do określonych celów, czyli ona jak gdyby nie zostanie zmarnowana. Ponieważ skala tego projektu może być szeroka, stąd też myślę, że nasze...
Mhm. A to jest woda, przepraszam, jakaś ze ścieków na przykład domowych, tak?
Tak, to jest woda ze
Czy...
Tak,
ścieków domowych, wykorzystanie tego tlenku tytanu na takich blaszkach tytanowych do odzyskania właśnie tej szarej wody, jak się na nazywa.
Mhm. Czyli to taka domowa, przydomowa oczyszczalnia ścieków.
Tak, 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 albo takie małe oczyszczalnie regionalne, niekoniecznie to musi być
tak można to określić.
Okej.
przydomowa, więc to jest wykorzystanie do tego typu odzyskania wody. To nie jest woda do konsumpcji, ale może to być woda, nie wiem, do mycia i tak, do toalety i do podlewania,
Mhm. Do podlewania.
Mhm.
więc ona po prostu nie, nie traci się.
No brzmi rzeczywiście jak bardzo rozwojowy pomysł.
Bardzo rozwojowy i uwzględniający właśnie to, o czym ja mówię, że patrząc na to, co chcemy zrobić, co ma być innowacyjne, ono powinno uwzględniać i ten aspekt gospodarczy, i ten aspekt społeczny, i aspekt środowiskowy. I akurat tutaj rzeczywiście te trzy konteksty zostały bardzo ładnie uzasadnione i opracowane. I co jest jeszcze ważne? Myślę, że ten pomysł ma możliwość szerszego zastosowania przy wsparciu także nas, bo to nie znaczy, że my swoją rolę kończymy w drugim dniu tak, tego konkursu i potem już nas nie ma.
Mhm.
My jesteśmy cały czas do dyspozycji Nestlé, my jesteśmy cały czas do dyspozycji również tych studentów. Ja tylko jeszcze powiem, że co dwa lata moja katedra organizuje taką konferencję Bezpieczeństwo Żywnościowe. Mamy przyjemność gościć właśnie przedstawicieli Nestlé, ale różnych organizacji. I mimo że są inne obszary tematyczne, to ten obszar żywnościowy jest najbardziej oblegany, że tak powiem, ale jednocześnie tam toczą się najbardziej takie ożywione dyskusje, ścieramy się w swoich poglądach i o to właśnie chodzi, żeby wypracować te nowe kierunki, ale jednocześnie, bo we wszystkich y, tych projektach, i to powiem, no było dla mnie jak miód na moją duszę, dlatego że ja całe życie zajmuję się edukacją konsumenta.
Mhm.
Te wszystkie projekty edukują. Przewidziane były działania mające na celu edukację konsumentów, czyli nas wszystkich. I tylko wtedy one mają szansę zaistnienia, jeżeli my zrozumiemy, dlaczego mamy tę wodę oszczędzać.
No jasne.
My też dajemy szansę studentom czy doktorantom, którzy wygrywają potem zaprezentowania tych pro, swoich projektów, swoich pomysłów. Na przykład w zeszłym roku mieli szansę zapro, zaprezentowania na takiej ogromnej konferencji rolnictwa regenera- regeneratywnego, jednej z największych w ogóle w Europie, BioReaction.
Mhm.
I tam prawie tysiąc osób się uczestniczy. I ci, którzy wygrali, nasi zwycięzcy, mieli szansę opowiedzieć o swoich, o swoich projektach, więc to też jest dla nich bardzo rozwijające, że mają szansę wystąpić, opowiedzieć i to jest też nauka dla nich.
Mhm. Pewnie też jakiś networking zrobić przy okazji, nawiązać od razu relacje z, z innymi firmami czy innymi naukowcami.
Dokładnie. Mhm.
To jeszcze na koniec, Pani Blanko, chciałam zapytać o tą drugą część, czyli część grantową. Czy konkurs jeszcze jest otwarty? Jeszcze można się do Was zgłaszać?
Konkurs jeszcze nie jest otwarty, otwieramy w styczniu, więc będzie otwarty na początku tego drugiego letniego semestru.
Mhm.
Zazwyczaj mamy półtora miesiąca na zbieranie zgłoszeń i potem właśnie Rada Programowa te zgłoszenia przegląda. Ożywione dyskusje tak. są, bo to też jest bardzo dużo dyskusji mhm. i oczywiście nagradza. W zeszłym roku, tak jak mówiłam, nagrodziliśmy dwa projekty. Dwa projekty zyskały granty, jeden z Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, a jeden z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie.
Mhm.
Zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka nestle dla nauki kropka p l i tam na pewno cały ten terminarz zgłoszeń i innych ważnych terminów będzie opublikowany.
Czyli na pewno warto to śledzić od stycznia, jeżeli oglądają nas na przykład pracownicy naukowi i doktoranci, którzy pracują nad jakimś ciekawym projektem, a być może nawet studenci.
Tak. Będzie to projekt związany absolutnie z wodą i będziemy mówić o śladzie wodnym i tu też była dyskusja nad tym tematem i będziemy mówić o tym, jakie rozwiązanie śladu wodnego w systemie tych łańcucha regionalnego, to znaczy takie rozwiązanie już dla konkretnych regionów Polski.
Ja jeśli mogę, to tylko chciałabym uściślić, dlatego że do tych projektów mogą się zgłaszać studenci i doktoranci, ale nie już młodzi pracownicy naukowi.
Mhm.
A już nie mówię o pracownikach naukowych ze stażem, bo byłoby to po prostu no, nierówne szanse, prawda?
Dobrze. Mhm. No tak. Jasne. Mhm.
A o tym wszystkim mówiły Państwu pani Blanka Mellova, koordynatorka programu NestleDlaNauki oraz pani profesor Anna Dąbrowska z Katedry Badań Zachowań Konsumentów Szkoły Głównej Handlowej. Dziękuję Paniom bardzo za spotkanie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.